Życie jest pełne niespodzianek. Czy to w pracy, w szkole, czy na randce. Ale z ubraniami nie ma żartów. Musisz być zawsze przygotowana na każdą ewentualność. Dosłownie na każdą. Na szczęście mamy dla Ciebie kilka modowych trików. W końcu porządek w szafie. Wiki, musisz to zobaczyć. Znalazłam twoje zdjęcie. Ach tak, czasy trądziku i aparatu na zębach. Fuj, nigdzie tego nie dodawaj. Dojrzewanie jest okropne. Jejku. Wiesz co? Mam tu gdzieś tą bluzę. Mogłabym ją jeszcze nosić, ale strasznie w niej wyglądam. Chyba że przerobię ją na coś zupełnie nowego. Też masz gdzieś starą bluzę z kapturem? Wyciągnij z niej sznurek i odłóż na bok. Teraz przetnij na całej długości tuż nad kieszenią. Góra na razie nie będzie potrzebna. Zrób dwa otwory na dole tkaniny i przełóż przez nie sznurek. To trochę potrwa. Obróć i gotowe. Po prawej stara bluza z kapturem. A po lewej czerwony kapturek. O jacie, ma się ten styl. Zdecydowanie korzystniejsza wersja Wiki. Zaczekaj, Lana. Wypierzesz to przy okazji? Pranie jest takie nudne, a pranie ciuchów współlokatorek jeszcze gorsze. Uwaga na wyciek! O nie, wybielacz zaraz zniszczy komuś ubrania. No to klapa. Będzie do wyrzucenia. To bluzka Lili zabije mnie. Może nie zauważy? Już widzę jej reakcję. Lana, nie odzywaj się więcej do mnie. Jak mogłaś? Czego nie ogarniasz? Nie mogę jej o tym powiedzieć. Chyba że troszkę oszukam. Ten liść uratuje mi tyłek. Weź ciemną bluzę i podłóż gruby papier pod spód. Na górę połóż ładnego liścia. Wlej trochę wybielacza do buteleczki z atomizerem. Tyle wystarczy. Spryskaj bluzkę z odległości kilku centymetrów. Za chwilę zobaczysz, jak zmienia się kolor tkaniny. Fajne, co? Wow, jak to zrobiłaś, Lana? Bardzo mi się podoba. Jesteś najlepsza.
W końcu ten dzwonek. Czas coś zjeść. Ups. Ej, mamy identyczne buty. Serio? Chyba chodzicie do tego samego centrum handlowego, co? Nie chcę wyglądać jak ona. Jakby się tu wyróżnić? Zaraz je dopieścimy. Wypróbuj tego triku, żeby zamienić parę butów w dzieło sztuki. Weź taśmę i zaklej miejsca, których nie będziesz farbować. Pamiętaj, że musi dokładnie przylegać. Tadam! Teraz załóż maskę ochronną. Wdychanie oparów jest niebezpieczne. Okej, gotowa. Napełnij duży pojemnik wodą. Wybierz ulubione kolory i spryskaj nimi powierzchnię. Musi być kilka warstw. Czas zanurzyć buciki. Tylko rób to powoli, żeby kolory się nie zmieszały ze sobą. Prawie. Tak, popatrz na ten wzór. Takiego efektu nie uzyskasz pędzelkiem. Poczekaj, aż buty wyschną i ściągnij z nich taśmę. Jeszcze spód. Cudeńka. Wow, te buty są mega. Gdzie je kupiłaś? To stare, mam je od dawna. <laughs> Koty są takie śmieszne. A to kto? Hej, nie musisz zaglądać mi do mieszkania. Czekałam na tę koszulkę od tygodnia. Zobaczymy, czy pasuje. Trochę wielka. Przecież zamawiałam M-kę. Co to za dziwaczna rozmiarówka? No nie. Gdzie ta metka? To chyba jakaś pomyłka. Co ja mam teraz zrobić? Też masz za dużą koszulkę? To wypróbuj ten trik. Obetnij kawałek materiału na dole. Teraz natnij przód pionowo na samym środku. Ale nie do końca, musisz odciąć materiał wokół szyi. Na koniec zrób kilka frędzli, żeby całość wyglądała ciekawiej. A teraz patrz.
Amy wygląda jak dziewczyna z wybiegu. Strojenie się nie jest łatwe. Zwłaszcza przy niskim wzroście. Ech, to jest za duże. Mogłabym z tego uszyć dwie koszulki. A może tak to ubiorę? Nie, bez sensu. O, ale Amy ma piękną apaszkę. Pożyczę sobie. Sorka, daj na chwilę. Hej, co robisz, Sofia? Zamiast męczyć się z za dużą bluzką, zawiąż materiał z przodu w mały supełek. Przewiąż apaszkę w dowolny sposób. Możesz też zrobić kokardkę. Teraz schowaj supełek pod bluzkę, żeby tylko apaszka była widoczna. Ktoś tu ma styl. Co? Przesunęli egzamin? Jejku, spóźnię się. Bierz rzeczy i biegiem, Sofia. Jeszcze to. Piękne, ale dasz radę w nich biec? Prawie, prawie. But. He? Hej, Kopciuszku, to twoje? O tak, musiał mi spaść. A, dzięki. Też masz szpilki, które ciągle ci spadają? Wypróbuj ten trik. Nanieś kroplę kleju na wstążkę i przełóż przez bransoletkę. Idealnie. Teraz trochę kleju na zapiętek. Szybko przyklej wstążkę. Widzisz? Koniec ze zsuwaniem się butów. Nie tylko praktyczne, ale i szykowne. Zastanawiam się, czy mogę tak iść na urodziny siostrzeńca. Chyba mamy zwycięzcę. Jednak nie. Prawie widać mi pupę. Jejku, co ja teraz założę? Na szczęście kreatywność Wiki uratuje sytuację. Rozłóż spódnicę i zrób małe nacięcia z boku w kształcie litery V. I to tyle. Przełóż ręce przez otwory i patrz. Tadam! Masz nową bluzkę, a nawet nie byłaś na zakupach. Wyglądasz jak modelka. Zrobisz karierę. Dobra robota, Wiki.
Podobały Ci się nasze modowe triki? To teraz czas na wpadki. Który z nich wypróbujesz? Koniecznie udostępnij ten filmik koleżankom i nie zapomnij subskrybować kanału 123 GO na YouTubie, jeśli masz ochotę na więcej ciekawych produkcji. Do zobaczenia!